Siema, siema, właśnie tak, tu wasz człowiek na small, prosto z Mundo 71, moi drodzy. No i cóż, kolejna akcja, no właśnie, co to za akcja?
Akcja zumbowa, yo!
Mundo 71 dodamy, prawda?
Oczywiście, jak najbardziej polecamy Mundo, polecamy Zumboteki, tylko z nami Angela.
Jacek.
Tomek.
Słuchajcie, moi drodzy, no wracając do tej całej zumby, oczywiście to, co widziałem na parkiecie, co wyczyniacie, co to jest w ogóle zumba?
Widziałeś, mega bomba, mega bomba, wulkan energii.
Widziałem. Ej, zobaczycie.
Fitness, taniec, wszystko, wszystko co chcecie jest, wszystko. Jesteśmy w trójkę, jest mega energia, co jest jeszcze? Jest uśmiech, świetna zabawa.
Dobra, ale okej, zaczynając od historii, możecie coś powiedzieć, na jakiej bazie w ogóle powstała Zumba i gdzie powstała Zumba?
Oczywiście Zumba powstała w Kolumbii. Zajawkę rzucił nam Beto i dzięki niemu teraz cały świat, cała kula bawi się zumbowo właśnie między innymi tutaj w Mundo.
Tak. No i co, macie tu jakąś, nie wiem, grubą ekipę, czy to są goście, czy to są wasi ludzie, z którymi na co dzień po prostu pracujecie, tańczycie?
Tak. A więc między innymi to są nasze zumbowiczki, które bawią się z nami w tygodniu na fitnessach, fitness klubach. Między innymi widzę, że tutaj dołączyły się osoby z zewnątrz, które pierwszy raz widzą zumbę na oczy, ale fantastycznie sobie radzą i to jest najważniejsze. Fun, zabawa. Ja standardowo powtarzam zawsze zabawa, zabawa.
No ja dodam do tego, moi drodzy, że oprócz kobiet znajdują się również faceci, także tak.
Fantastycznie. Teraz ja mam pytanie. Powiedz nam, jak się tańczy zumbę? Co czujesz, jak ją tańczysz?
Wiesz co, ja to robiłem może jakoś, no ogólnie rzecz biorąc jestem zajarany, ale kto to ma prowadzić ten program, ja czy ty?
Ja
<laughs> No dobra, słuchajcie, moje odczucia są takie, bomba, bomba, jeszcze raz bomba. No dobra, a gdzie można was znaleźć we Wrocławiu?
Oczywiście zapraszam na nasze Facebooki. Jacek, powiedz swojego.
Jacek Kaszuba. Tomasz Kraus.
I oczywiście Zumba Angela, wpisujecie to i nas znajdujecie. Tam są nasze grafiki. Yo!